Gdybyś mógł poprowadzić prywatny trening jiu-jitsu
dla dowolnej znanej osoby, ale spoza świata sportów walki i tym samym poznać tą osobę, zbić piątkę, trochę pogadać,
to kto by to był?
Część pierwsza.
Ciekawe taką osobą, którą chciałbym poznać, jest Zlatan Ibrahimowicz.
Uh, Ronaldo, the Brazilian player.
Może gdyby to było trochę wcześniej w życiu, to może to byłby Ozzy Osbourne na przykład.
Mega fajnie byłoby wdrożyć kogoś w jiu-jitsu, kto jest niewidomą osobą. Więc może Ray?
Ray Charles?
No.
Like if Margot Robbie calls me for a private, I would probably go.
Miłosz Szymański, autor podcastu Za Rubieżą, to jest osoba, z którą jakby spędzam najwięcej czasu, nie znając jej.
Dobra, może być Arab, mogę sobie z nim zrobić kulankę.
Tom Hardy trenuje jiu-jitsu, więc jakby był w Krakowie i moglibyśmy potrenować, to by mi było bardzo miło.
Mam dwie odpowiedzi, to jest świętej pamięci Anthony Bourdain. Drugą osobą to byłaby Iga Świątek.